Dzień dobry, witam jak zwykle bardzo serdecznie całą naszą wspaniałą Polonię. Drodzy Państwo, dzisiaj chciałem Państwu zaprezentować bardzo, bardzo niezwykły produkt. Jest to liofilizowany, kiszony sok z kapusty w kapsułkach. Wygląda ten produkt właśnie tak. No, mówimy często, Nagroda Nobla należy się temu, kto określi dokładnie skład kiszonego soku z kapusty. Jest to najlepszy, naturalny probiotyk, jaki stworzyła nam właśnie matka natura. Kiszony sok z kapusty zawiera minerały, witaminy, całą gamę różnych innych substancji potrzebnych do prawidłowego funkcjonowania naszych jelit. Wiadomo, że jelita to klucz naszego zdrowia. Klucz do naszego zdrowia, ale tak prawdę mówiąc, to tym kluczem są właściwie bakterie zasiedlające nasze jelita. Spożywamy posiłki, żeby wchłonąć wiele substancji odżywczych, ale też po to, żeby nakarmić nasze bakterie. Niestety nasz styl życia, jak również znana wszystkim katastrofalna niska jakość żywności, jaką spotykamy i spożywamy w tej chwili, powoduje, że bakterie, które są dla nas niezwykle korzystne, są w ciągły sposób niszczone, co oczywiście powoduje konieczność ciągłego ich namnażania. Bez możliwości ciągłego odtwarzania prawidłowej flory bakteryjnej powstają w naszych jelitach warunki sprzyjające rozwojowi różnego rodzaju chorób, w tym chorób przewlekłych z nowotworami włącznie. Wiadomo również, że około siedemdziesiąt procent naszego układu odpornościowego jest właśnie tworzone wokół jelit. Naukowcy stwierdzili niedawno stosunkowo, pokazali, że mm, istnieje połączenie pomiędzy naszym mózgiem i jelitami. Z tego też powodu od niedawna mówi się, że jelita to nasz drugi mózg. Do tej pory myśleliśmy, że antybiotyki niszczą nam florę bakteryjną. Po zastosowaniu chociażby nawet jednotygodniowego używania antybiotyków, odtworzenie flory bakteryjnej, przywrócenie jej z powrotem do stanu przed zastosowaniem antybiotyku czasami może trwać sześć i dwanaście miesięcy, a czasami dłużej. W tej chwili wiadomo już, że nie tylko antybiotyki niszczą nam florę bakteryjną jelit.
Flora bakteryjna jest bezlitośnie niszczona przez lekarstwa, które antybiotykami nie są. Co więcej, występuje ryzyko tego, że to właśnie tego typu leki sprzyjają uodpornieniu się w różnego rodzaju niekorzystnych dla nas bakterii na działanie antybiotyków. Efektem tego są różnego rodzaju choroby, zaburzenia neurodegeneracyjne, na przykład Alzheimer, Parkinson, stwardnienie zanikowe boczne, choroby jelit, a nawet, jak okazało się niedawno, autyzm. Wykazano poza wszelką wątpliwością, że zły stan bakterii w naszych jelitach w odniesieniu do ilości gatunków bakterii dla nas korzystnych ma bezpośrednie przełożenie na pracę naszego mózgu. Niektórzy z nas pamiętają, a ja pamiętam to, kiedy babcie mówiły: pij sok z kapusty, nie będziesz miał robaków. Oczywiście nie chodzi o to, że sok z kapusty jest jakąś trucizną e, dla różnego rodzaju pasożytów, które również zasiedlają nasze jelita. Chodzi raczej o to, że jeżeli nasze jelita mają właściwą florę bakteryjną, wtedy korzystne właśnie dla nas bakterie poradzą sobie z każdym patogenem bez względu na to, czy to są robaki, czy pleśnie yy, i tak dalej. Prawidłowo funkcjonujące jelita zdrowego człowieka powinny zawierać co najmniej dwadzieścia tysięcy gatunków różnych bakterii. Tutaj chciałem to podkreślić, bo to jest niezwykle ważne. dwadzieścia tysięcy gatunków, nie liczby bakterii, ale gatunków bakterii. W związku z tym nie ilość bakterii w suplemencie jest ważna, a ilość różnych ich gatunków. Przeciętny probiotyk, jaki macie Państwo możliwość kupić w supermarkecie, zawiera czasami miliardy. Ja już widziałem osiemdziesiąt miliardów i sto miliardów bakterii, ale czterech czy pięciu, czy tam czasami dziesięciu gatunków. Kiszony sok z kapusty zawiera też coś znacznie więcej. Zawiera niezliczoną wręcz ilość różnych jeszcze innych substancji, takich jak na przykład enzymy, siarka, indole, ym, tiocyjaniny. To są takie substancje o znanych takich własnościach ochronnych przeciw rakowi piersi, rakowi jąder, prostaty, pęcherza, jelita grubego. W kiszonym soku z kapusty stwierdzono obecność około ośmiuset rodzajów zaledwie bakterii mlekowych. To jest bardzo dużo. W naszym liofilizacie, o którym mówimy teraz, jest około siedem tysięcy sto tak zwanych jednostek tworzących kolonie.
W jednym gramie liofilizatu. Naukowcy amerykańscy pokazali, że przeciętnie mamy tak pomiędzy dwa tysiące a cztery tysiące gatunków bakterii, a powinniśmy mieć dwadzieścia tysięcy i więcej. No właśnie, to bardzo mało. Brak właściwej różnorodności bakterii, ilości ich gatunków powoduje zaburzenie w wytwarzaniu niezwykle potrzebnych naszemu organizmowi substancji, takich jak chociażby na przykład serotonina. Serotonina to jest taki hormon szczęścia, mówimy, ale to oznacza również tryptofan, czyli tryptofan, który pomaga nam zasnąć i, i jego ogromna część wytwarzana jest właśnie w jelitach. dziewięćdziesiąt procent serotoniny to są właśnie efekt produkcji bakterii w naszych jelitach. Inną substancją jest glutation, czyli to jest taka z kolei substancja, która jest niezwykle krytyczna w naszym organizmie do usuwania różnego rodzaju toksyn. Od kilkuset lat, a może od tysięcy lat wiadomo, że sok z kapusty zawiera substancje, które w medycynie ludowej są używane do leczenia choroby wrzodowej żołądka i dwunastnicy, czy też choroby leśniowskiego Crohna lub wrzodziejącego zapalenia jelita grubego. Jeśli jednak ściana jelita utraci swoje naturalne możliwości przepuszczania do krwiobiegu y, tylko tych substancji, które są dla nas potrzebne, to efektem tego jest wtargnięcie do krwiobiegu naszego substancji uznawanych przez nasz układ odpornościowy jako wróg. Rezultatem tego są przewlekłe stany zapalne. Ale te stany są, zapalne są niezwykle groźne, bo one są laboratoryjnie niewykrywalne. Tego typu stany zapalne niszczą nasze zdrowie, tak jak rdza yy, niszczy stalowy element. Dzieje się to podstępnie, bez szczególnych oznak, nie widać, nie słychać, aż taki element naszego zdrowia po prostu się, no, można powiedzieć, urwie. Wtedy chorujemy. Logika nakazuje wręcz konieczność zadbania o nasze jelita. Niestety regularne picie sfermentowanego soku z kapusty no, <laughs> nie jest zbyt praktyczne. Dlatego stworzyliśmy dla Państwa suplement, który jest liofilizowanym sokiem z kiszonej kap- kapusty w kapsułce, gdzie używając bardzo wyspecjalizowanej technologii po prostu tylko odparowano z tego soku wodę.
Reszta została. Proces ten przebiega w niskiej temperaturze, stąd też wszystkie substancje znajdujące się w soku z kapusty zostały zachowane. Tak więc produkt ten to znacznie więcej niż zaledwie suplement zawierający y, miliardy nawet y, kilku gatunków bakterii. Oczywiście każdy z Państwa może sobie zrobić sok z kapusty kiszonej sam we własnym zakresie. Muszę jednak zwrócić uwagę na to, że kapusta, którą kupimy w supermarkecie, zanim trafi na półki w supermarkecie, jest już nawet trzydzieści razy pryskana różnego rodzaju chemikaliami. A więc zrobienie we własnym zakresie takiego soku powoduje, że po tym zrobieniu soku my stężymy te wszystkie toksyczne substancje, no i teraz no mamy to pić. Każdy, kto chociaż troszkę interesuje się ogrodnictwem, wie, że uprawa kapusty bez jej zabezpieczenia różnego rodzaju środkami chemicznymi jest praktycznie no, niemożliwa. Ogrodnicy wiedzą, że gdy tylko kapusta zaczyna wypuszczać pierwsze listki, które zwijają się w główkę kapusty, natychmiast zjawiają się różnego rodzaju y, motyle, bielinek kapustnik i tak dalej, składają jaja, powstają gąsienice, zjadają te liście kapusty. Nie trzeba mieć wielkiej wiedzy, żeby zrozumieć, że picie soku z kapusty wcześniej potraktowanej różnego rodzaju środkami chemicznymi może być wręcz niebezpieczne. Właśnie z tego powodu. Sok z kapusty, jaki Państwu oferujemy, nie zawiera żadnych środków chemicznych. Żadnych. Zawiera za to to, co matka natura dla nas właśnie stworzyła. Fermentacja tego soku odbywa się w bardzo precyzyjnie kontrolowanych warunkach, ponieważ okazuje się, że warunki te, a w szczególności temperatura fermentacji, mają bardzo duże znaczenie w procesie otrzymania soku o najwyższych wartościach odżywczych. Innymi słowy, no tylko w ten sposób można uzyskać najwyższą możliwą jakość. Jak zawsze w przypadku suplementów diety, kluczem jest regularność ich stosowania, systematyka w tym wszystkim. Normalnie, profilaktycznie wystarczy jedna czy dwie kapsułki dziennie. W przypadku różnego rodzaju infekcji można zastosować nawet do dziesięciu do piętnastu kapsułek dziennie w takim przypadku. Najlepiej jest spożyć te kapsułki, popijając je szklanką wody czystej.
Również bez chemikaliów. Popić te kapsułki na około dwadzieścia trzydzieści minut przed posiłkiem. W przypadku wystąpienia jakiegoś dyskomfortu, szczególnie wtedy, kiedy zaczynamy ten preparat używać, można te kapsułki wziąć razem z posiłkiem. Czasami, kiedy dochodzi do tego, że y, mogą wystąpić jakieś, jakiś dyskomfort tutaj w okolicach żołądka, y, wzdęcia i tak dalej, no to się okazuje, że ta osoba najbardziej potrzebuje tego typu substancji, bo jej jelita nie funkcjonują prawidłowo. W produkcie tym, jak zawsze w produktach Visanto, nie ma żadnych stabilizatorów, żadnych przeciwzbrylaczy, sztucznych barwników, stearynianu magnezu, soli magnezowych, kwasu stearynowego, jak to często się ten stearynian magnezu ukrywa. Nie ma dwutlenku tytanu, talku i tak dalej. Tam jest tylko to, co zrobiła nam matka natura, no bo produkt ten wskazuje właśnie na to, że jak to kolokwialnie mówimy, matka natura jest nie do pobicia. Serdecznie zachęcam Państwa do zainteresowania się przynajmniej tym produktem, no i życzę Państwu zdrowia, zdrowia i tylko zdrowia, bo jak często mówimy, tylko zdrowie dla nas jest najważniejsze. Doceniamy to dopiero wtedy, kiedy zaczynamy je tracić. Dlatego jeszcze raz wszystkiego najlepszego, zdrówka, do widzenia, do następnego filmiku.